Siemano, z tej strony Karviss, dzisiaj ze mną jest Marcin
Siema.
i Kapi. K.
Kapi?
Siema.
Tak, i to jest nasz pierwszy odcinek z Minecraft, yy, Minecraft Przygoda.
Kapi chyba pana,
A Kapi, Kapiego nie ma na serwie, ponieważ dostał bana na pięć minut, yy, bo się wylogował podczas P V P.
bo jak go zacząłem lać, ale i tak go zabiję.
Niestety.
Dobra, kopiemy się tutaj.
Uda. Gdzie?
Tutaj, gdzie ja jestem.
E Q mamy stąd, że ja zabiłem trzy osoby.
Tak. Dobra, chodź tu, ty.
Marcin Cox zabił ludzi.
Cofnij się, tam są takie liany i kobl. O, tutaj widzę cię. I niedługo usunę X-raya, bo jeszcze nie, nie zdążyłem.
Lian.
Ej, Kar... Karviss?
No.
Ej, ale potem dodasz mnie do gildii.
No.
Ja cię dodam, spoko.
Ale to jeszcze mnie nie ma na serwerze.
Czekajcie.
Już Karviss. Albo jestem ślepy, albo nie.
Mm.
Nie no, okulary.
No tutaj jestem.
No, dobra. Na czat się widzimy?
Gdzie?
Tutaj. Skaczę.
To na razie.
Skaczę.
W tej dziurze?
No w tej dziurze, tak.
Na razie nie ma.
Jestem w dżungli.
O, widzę twój nick, okej.
No właśnie, to chodź. Jaki ty ślepy.
No co, noszę okulary.
Chodź tutaj, chodź tutaj, skaczę i tu kopię sobie tunel.
Jest.
Ludzie, dzisiaj nakręcimy te trzy części z tego serwera, bo, bo nie chce nam się z niego wychodzić.
No, fajny jest.
Widzisz, jak znalazłem na szybko serwer? Karviss mówi.
No.
Po sekundzie znalazł serwer, bo go poprosiłem, bo chcemy na nim nakręcać.
Ej, Karviss, trochę cię słabo słychać. Mów trochę głośniej.
Okej.
Dobrze go słychać.
Nie, bo przez chwilę go tam było tak.
Ale ci trzeszczy, Kacperos.
A teraz?
Teraz lepiej. Janiszewski, ty jesteś ślepy, ty czy nie wiesz, gdzie ja jestem?
Kopię się do ciebie.
Nie kop się do mnie!
Czemu?
Bo tu jest dziura wielka. Przed...
Gdzie?
Tutaj!
Nie, ja ślepy jestem.
Tutaj idę do ciebie. Zaprowadzę cię. Chodź tu. Na dół zejdź pierwsze co.
Ale gdzie jest ta dziura?
Za, na dół zejdź. Widzisz mój nick?
Tak.
No to chodź do mnie. I zobacz.
Węża.
Tutaj po lianie schodzisz i tutaj masz dziurę.
Jaka magia!
Jaki on ślepy, widzicie? Nie mógł zauważyć takiej mm, dużej dziury.
Właśnie, muszę zrobić się niedostępny.
Już chciałeś powiedzieć małej.
No, chciałem już powiedzieć mam.
Ty, skąd ja mam trzy crafting table?
Hmm, dobra, ja tutaj kopię już.
Jak nie dednąłeś, ja miałem dwa.
Czekaj, ja, ja w ogóle nie mam craftinga, tylko mam ten. Tylko mam jakieś mieczyki.
Jakie?
Kamienne i z, i z drewna.
A ja nie mam nic.
To spoko.
A jesteś na serwie?
Nie.
No to teraz wejdź, bo już pięć minut minęło, ale zobacz, czy ktoś w ogóle jest jakieś miejsce wolne.
I...
Nie, nadal jest pięć minut.
A też wiesz, dlaczego cię zabiłem? Bo nie dałeś mi wszystkich itemów y, kolegi.
No ile tam było jeszcze? Drewno dziesięć i co tam jeszcze?
I żelazny miecz.
No, że, no ale każdy miał żelazny, to też chciałem.
No tak, ale mi dałeś najbardziej poszkodowany żelazny.
Ale masz żelazny!
Ja?
No tak, a on w połowie popsuty.
Ale wcześniej nawet miałeś, to co ty rzędzisz?
O dobra, pięć minut minęło, ale jest ten serwer. Powiedzcie, kiedy ktoś wyjdzie.
Okej.
E, już za jakieś sekundy. E, wyjdź się ktoś z serwa, please. Bo...
Ej, napisz wyjdźcie z serwera, to dodam do gildii. Jako żart.
Nie, bo tak to się nikt nie nabierze. O, jakiś kolon napisał ok.
No też.
Powiedzcie, kiedy już.
E, kurde, komu tak trzeszczy?
Tym Kacperosowi.
Jest, udało mi się.
Okej. Ja nie będę używał, moi widzowie, tego X-raya, bo nie chcę, żeby cheatować no, w tej serii.
Ej, to dajcie mi do gildii. Ej, tu są jacyś goście, uciekam!
F-join kapi sto dwanaście.
Ej, ty sobie jeszcze myślisz, że ja teraz dojdę do gildii, tu są jacyś goście. Ty patrzysz szybko do mnie.
Nie!
I tu są jacyś goście zwykli z mieczkami.
No i ale nie można zabijać ludzi bez E Q.
Kto tak napisał?
Przeczytaj downia regulamin.
Ale gdzie oni są?
No dawaj T P A do nas.
Dobra, ja już jestem.
Ej, jakiś kolo obok nas jest, tu jest nick.
Szybko, tepaj.
Przesuń się!
Tepajcie, dajcie mi miecz.
Schowaj się na shifcie! I tutaj, koło murku, koło pochodni.
MrKarviss, przyjmij.
Czekaj, nie, bo jakiś koleś tu jest.
Ten nick za tobą.
Jakiś koleś tu nie jest. Tacept.
Ale dajcie mi dwa te. Daj mi jeden miecz.
Tam. Zobaczę go.
Jestem.
No i dobrze, ale chodź teraz z nami.
Dajcie, na, dajcie mi jeden mieczyk.
Czekaj, bo tu jest jakiś koleś.
Patrz.
Jest.
Gdzie?
Nie, on jest bez E Q, nie, bo bana będziesz miał.
Nie będę.
Ja też nie.
To ja go dedam.
Pan śmiał.
Nie będę miał.
Ale na stronie było napisane, nie zabijaj ludzi bez E Q.
No właśnie.
On ma! Jak on ma itemy, co ty chcesz?
Ale to jest ten, to jest ten właśnie.
Ty! Jak on mnie zabił?
<laughs> Ej, Kapi, oddaj mu itemy, niech się do ciebie tepnie.
Okej.
A my idziemy do dziury.
Kapi! O nie, nie, nie.
Dedam.
Oddawaj wszystkie itemy, jakie masz.
Dobrze, ja miałem tylko mieczyk, więc...
Ej, tamten jakiś. Tam jest jakiś, z Ironem chyba.